Jan Brzechwa, niespodzianka dla dorosłych.
Wprowadzenie pomiędzy poszczególne zdania utworu kilku wyrazów nieprzyzwoitych w kolejności analfabetycznej wzmocni ładunek intelektualny utworu. Krokodyl.
Opowiem wam bajkę o krokodylu. Przed laty tylu, a tylu żył pewien krokodyl w Nilu.
Raz w miejscu upatrzonym zabił człowieka ogonem.
Ale zżarł tylko połowę, a więc kończyny i głowę.
Tułów natomiast zakopał roztropnie i powiedział:
To jutro się opchnie.
bierzcie z niego przykład, dzieci. Nie zjadajcie wszystkiego jak leci.
Lecz przy kąsku najsmaczniejszym pomyślcie o dniu jutrzejszym. Jak stać się sławnym? Chodzić do wszystkich fotografów i żądać swojej fotografii. To samo kazać zrobić bratu, ojcu, synowi, szwagrowi i innym krewnym. Fotografowie, widząc, że jest ogromny popyt na fotografię danego osobnika, przychodzą do mieszkania i proszą o pozwolenie sfotografowania go. Następnego dnia fotografia ta jest wszędzie wywieszana i wszyscy myślą, że patrzą na znakomitego człowieka. A zalecamy również jeszcze tego samego dnia zwracać się o pożyczki do dalszych znajomych.
Jak nauczyć się angielskiego? Najprostszy i najszybszy sposób nauczenia się angielskiego jest następujący. Pojechać na piętnaście lat do Londynu, po czym wrócić do kraju i kupić sobie pierwszy lepszy samouczek. A po dwóch dniach można już płynnie mówić po angielsku. Gdyby dwa dni nie wystarczyły, można jeszcze na kilka lat pojechać do Londynu.
Jak postępować, żeby nie być pożartym przez lwy? Nie wychodzić z domu bez parasola. Mieć stale przy sobie krowę, którą lew mógłby się najeść. Najprostszy sposób. Nie wyjeżdżać z Warszawy. A gdyby przyjechał cyrk, nie wchodzić do klatki, dopóki w niej znajduje się lew. Gdyby w najgorszym wypadku lew pożarł, zaskarżyć go do sądu.
Jak zostać ministrem? Ministrem można zostać bardzo łatwo. Trzeba sobie kupić przede wszystkim fotel oraz tekę i czekać na nominację. Gdyby nominacja nie przyszła, napisać skargę do sądu. Gdyby odpowiedź z sądu nie nadeszła, apelować. Gdy i to nie pomoże, sprzedać fotel i zabrać się do uczciwej pracy.
A więc z Mickiewicza. Lecz jako człowiek mądrego i pewnego zdania, pan Tadeusz Księga Szósta. Ze Słowackiego. Długim szeregiem. Hymn o zachodzie słońca na morzu. Z Krasińskiego. Ludzie usłyszą tylko twarde szczęki. Bóg mi odmówił. <laughs> Przepraszam, to tytuł.
Owieczka.
I wilk.
Owieczka zaprosiła wilka na śniadanie.
Wilk był głodny niesłychanie, bo o pustym żołądku zwykle się wałęsa.
Dań jest dużo, patrzy na nie.
Cóż to? Jarskie każde danie, ale ani kęsa mięsa.
Wilk zawahał się troszeczkę.
I zjadł gościnną owieczkę.
Uczcie się, kochane dzieci, gdy ciocia raczy was marchewką z groszkiem.
A wam się marzy kotlecik, zjedzcie ciotunie Jaroszkę.
W ułamkach całości poeta szuka prawdy o świecie, demonstrując groteskową niemożność nawiązania komunikacji.